Ej, znowu nic nie upolowaliśmy, żadnego dzika w okolicy. Pewnie mają ruje. I no tylko ten jeden rowerzysta, co go w kas postrzeliliśmy, się trafił. Ale to nie nasza wina, bo a kto normalny ubiera brązową lajkrę z logiem dzika?
A i tam narzekasz, Andrzejek, przynajmniej flaszkę obaliliśmy i maślaków nazbieraliśmy.
Ta, ehe. I znowu dostanę opierdol stare i będzie drzeć mordę. Po chuj tyle grzybów, co ja mam z tymi grzybami robić? Mam dość tego.
Narzekasz. O, a mnie coś tak ścisło. O Boże, o Boże.
Staszek, wszystko gra?
Mam
Masz zakwasy? No ja w sumie też.
Mam zawał, idioto!
O kurwa, faktycznie, gdzie mam tego smartfona? O, tu jest. A okular do czytania, kurwa, chuj mi. Teraz trafić 3 razy w dziewiątkę.
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Styrta się pali, styrta się pali, a niech ją pochłonie na święty ogień. Dzień dobry, pogotowie ratownicze, w czym mogę pomóc? Halo, pogotowie? Staszek leży i chyba nie żyje. Tylko spokojnie, najpierw musimy się upewnić, czy na pewno nie żyje. Wiem, jak to zrobić. Robiliśmy podobnie z dzikami, gdy nie widzieliśmy, czy dobite. Proszę pana, pański kolega to nie dzik. Musi pan sprawdzić tętno i czy kolega oddycha. W porządku, co dalej?